Dzień dobry Państwu. Miło mi niezmiernie spotkać się w kolejnym odcinku Telegramu. Mam nadzieję, że korzystacie z innych programów, transmisji, na przykład piątkowych wieczorów między godziną osiemnastą a osiemnastą trzydzieści, gdzie studiujemy Boże Słowo, biblijne nauczanie pewnych wartości, zwłaszcza ostatnio dekalog, jak rozumieć go współcześnie. Ale także zapraszamy na niedzielne transmisje z nabożeństw, gdzie doświadczamy Bożej obecności w pieśniach, w modlitwach i w głoszonym słowie, kiedy Bóg dotyka się naszych serc i życia. I także zapraszamy, byście poinformowali waszych znajomych do korzystania. Dzisiejszy odcinek, tytuł jego Więcej. Oto czytamy w jednym z fragmentów listu pewnej części Nowego Testamentu, listu do Hebrajczyków, o Panu Jezusie, że dokonał oczyszczenia z grzechu. On, który jest wielkim, potężnym Bogiem, odbiciem majestatu wszechmogącego, ten, który podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy i czytamy, dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Chcielibyśmy rozszyfrować tę, to teologiczne to sformułowanie, byśmy mogli to rozumieć bardzo praktycznie. Oto Jezus dokonał czegoś więcej niż powszechnie zwykle rozumiemy. Gdybyśmy powiedzieli, po co Pan Jezus przyszedł na tą ziemię. Na pewno Pan Jezus nie przyszedł, by były święta Bożego Narodzenia w dniu Jego narodzin. Na pewno nie przyszedł po to, by umrzeć, by były święta Wielkiej Nocy, byśmy o tym wspominali. Albo też innych jeszcze po drodze, z innych kilka innych świąt. Pan Jezus nie pojawił się po to, by założyć jakąś religię, a żyjąc w naszym kraju mamy wrażenie, że jeden największy kościół. Nie, nic z tych rzeczy. Nie założył i nie przyszedł, by pracę mieli kapłani, pastorzy czy inni duchowni. On przyszedł, by rozbroić, by rozbroić diabła, by rozbroić narzędzie diabła, jakim jest grzech. Jakże to dzisiaj trochę archaicznie brzmi. Grzech. Jeżeli wokół tyle mamy bez, bezprawia, skandalicznych zachowań, wypowiedzi, celebrytów, filmów, Seksualności, która ob- obnaża się tu, nie tylko tu i ówdzie, prawie wręcz wszędzie. To gdybym się zapytał, co to jest grzech, to mielibyśmy problemy gdzieś to w jakiej hierarchii umieścić. Może niektórzy by chcieli powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo dużo zabitych ludzi. Albo bardzo dużo, bardzo dużo cierpienia lub przelanej krwi. I pewnie, i na pewno to jest to również. Ale nawet jakikolwiek byśmy to wyrażali słowami, to nie oddamy tego, co wydarzyło się kiedyś w historii ludzkości człowieka. Nie, wchodźmy już może za daleko. Ale Adam i Ewa, moi i twoi pra, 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 pra rodzice, sprawili, że ja i ty, i my jako ludzie znaleźliśmy się po drugiej stronie. Między Panem Bogiem, a między nami, użyjmy obrazu, powstał mur. Albo dla zobrazowania przepaść o niewiarygodnych przestrzeni. Grzech jest narzędziem złego. Kiedy człowiek powiedział Panu Bogu nie, to jednocześnie powiedział Panu diabłu, powiedział tak. Przez grzech zostaliśmy oddzieleni przed, od Boga. Ale Biblia, i tu troszkę parę myśli, jakby nieco teologicznych. Oto Jezus mówi, apostołowie, apostoł Paweł, mówi, że znaleźliśmy się pod wpływem grzechu. To nie jest grzech, to nie tylko coś, co mógłbym powiedzieć, jakaś plama na mojej białej koszuli. Albo więcej plam, albo jedna duża plama. To nie jest to. Poprzez grzech twoja i moja natura, ludzka natura została popsuta. Jeden z autorów, Dawid pisze, urodziłem się w grzechu. Rodzimy się z tą złą, grzeszną naturą. Natura, która żyje po drugiej stronie i jest ustawiona przeciwko temu, co, co Boże. Ale grzech to jest to miejsce, do których diabeł ma przystęp. Dlatego kiedy diabeł kusił Pana Jezusa, powiedział o ludziach, jeśli mi się pokłonisz, to przekażę ci całą władzę, jaką mam nad ludźmi. Kiedy diabeł uzyskał władzę nad ludźmi? Nade mną i nad tobą, nad całym rodzajem ludzkim. No właśnie wtedy na początku. A więc to nie było tylko zerwanie, jak w naszej polskiej rzeczywistości mówimy, zerwanie jabłka. To była przekazana władza, przekazana, poddaliśmy się władzy na, diabła. A więc diabeł ma władzę nad człowiekiem. W innym miejscu czytamy, że nie, nie, nie tylko niektórzy, trochę źli albo bardzo źli. Jest powiedziane, że wszyscy jesteśmy pod wpływem grzechu, pod władzą grzechu. A więc posłuchajcie, jakże mocnego wymiaru nabiera to słowo, że Pan Jezus przyszedł dokonać oczyszczenia z grzechu. Dokonać. Dlatego w innym miejscu czytamy, że mowa o krzyżu, czy mowa o tym umieraniu Pana Jezusa, a później śmierci i zmartwychwstaniu, jest mocą. Dlatego też inne znowu, inne miejsce mówi, że Ewangelia to nie jest pobożna część z tego świętego Pisma. Ewangelion to znaczy dobra nowina, ale to brzmi zbyt słodko. Ewangelia to również moc. Dlaczego krzyż jest mocą? Dlaczego mowa o Ewangelii, dlaczego Ewangelia jest mocą? Dlatego, że grzech jest mocą. Jest mocą diabła. A więc na moc diabła, na moc grzechu musi zadziałać większa moc. A więc tego nie możemy sami dokonać. Nie będę tego dzisiaj wątku rozwijał. Nie możemy sami się zbawić. Nie, mo- nie możemy sami się wyrwać na tyle, aby Bóg mógł to zaakceptować. Sam człowiek tego nie dokona. Choćbyśmy co miesiąc chodzili do Częstochowy, choćbyśmy wysyłali duże ofiary na budowę kościoła lub przekazywali do innego ważnego miejsca, to nic nie da. Ale oto przyszedł Pan Jezus, by dokonać wyzwolenia z mocy diabła. Dlatego dzieło Pana Jezusa, nim się On miał pojawić, już były przeciwności. Pamiętacie Maria i Józef? A gdy miał się urodzić, dlaczego nie urodził się w przygotowanym miejscu, ale właściwie został zepchnięty do końca? Dlatego, że moce zła chciały to ukrócić. Pamiętacie później, gdy Pan Jezus był małym chłopczykiem? Oto król, pamiętacie jak miał na imię? Tak, Herod. To były ataki zła, które miały zniszczyć dzieło Pana Jezusa. A później, <clears throat> gdy Pan Jezus <clears throat> wkracza już z misją <clears throat> i jest na pustyni, tam przychodzi i sam o to za, osobiście za, zatroszczył się diabeł. Czytamy to w Ewangeliach. Aby odwieść Pana Jezusa od tego, od tego dzieła. Dlaczego? Bo Pan Jezus miał stoczyć największą walkę z przeciwnikiem twojego i mojego życia, diabłem. Ten, który zaślepia nasze umysły, byśmy z tego dzisiaj no, nie przejmowali się. Grzech? Co to jest grzech? Właściwie to ja ustanawiam prawo i granice. Nie. Pan Bóg Kiedy czytamy o Panu Jezusie, ustanowił go, tego, który rozbroił diabła. Jest powiedziane, zadał śmiertelną ranę dla diabła. Rozbroił <clears throat> diabła i w, Je- i w Jezusie, który umarł i właściwie piekło miało wrażenie, że zwyciężyło. Ale Pan Jezus trzeciego dnia z martwych powstał. I dokonało się to triumfalne zwycięstwo Pana Jezusa. A więc w Jezusie Chrystusie, tylko przez Pana Jezusa dokonuje się pełne oczyszczenie. To omycie, jak inne określenie. To Jezus usuwa wszelkie moce piekła, tego Pana diabła. I On chce stać się Panem Twojego i mojego życia. A jednocześnie dokonuje oczyszczenia i otwiera się ten kanał łączności Twojego serca do Pana Boga. Zaufaj Bogu. Jezus jest przebaczeniem. Jezus jest drogą do nieba. Niech Ci Bóg błogosławi i szczęści. Do widzenia.